Dzień dobry moi drodzy. Zapraszam Was bardzo serdecznie po raz pierwszy w tym roku na pierwszy odcinek oraz relację kilometrów w nogach zapisanych. Zanim jednak zaproszę Was do wspólnego oglądnięcia tego odcinka, pozwólcie, że powspominamy wspólnie chwile, które spędziliśmy razem podczas wypraw w góry. Jak się może orientujecie, już niebawem minie rok zaistnienia kanału w portalach społecznościowych. Pozwólcie więc, że zaproszę Was do wspólnego oglądnięcia i powspominania, jak to było.
Pamiętam, jak blisko rok temu, otwierając kanał Kilometry w nogach zapisane, cieszyłem się i z niecierpliwością oczekiwałem, gdy na liczniku odwiedzających moje relacje pojawiła się setka wyświetleń. Dziś liczę ich już w setkach, a niektóre relacje osiągają tysiące wejść i to bez sponsorów, patronów, reklam i płatnej promocji kanału. Wszak miał być to kanał pasjonata turystyki i górskich wycieczek i w takiej formie staram się go cały czas prowadzić. Cieszę się, że tak wielu z Was chce ze mną wędrować, podziwiać wspólnie przyrodę, piękno świata, tajemniczość gór i przeżywać to, co czuję podczas moich wypraw. To dzięki Wam ten kanał się rozwija. Dajecie mi natchnienie, siłę oraz zapał do podejmowania coraz to doskonalszych i nowych wyzwań. Kończę dziś pewien etap swojej pracy nad kanałem. Na dzień dzisiejszy kanał subskrybuje ponad sto dziesięć osób. Odwiedzono go ponad piętnaście tysięcy razy. Cieszę się, że wśród nich mogę Was gościć, że dajecie mi wsparcie w tym, co robię. Dziękuję za Wasze uwagi, komentarze, które stanowią dla mnie pomoc w poprawie, jak i budowie kanału oraz nagrywanych relacji. Zaś słowa te kieruję do tych, którzy subskrybują kanał, do wszystkich tych, którzy go odwiedzają i razem ze mną połykają kolejne kilometry na nogach. Życzę Wam, by wszystkie Wasze wycieczki, podróże, wędrówki, wspinaczki zawsze dawały Wam radość, zadowolenie oraz osobiste spełnienie.
Dzisiaj rozpoczynam właśnie tym pierwszym odcinkiem kolejny etap budowy kanału. Oby wszystkie powstające relacje były tak ciekawe i inspirujące jak te z minionego roku. Powędrujmy więc ponownie na szlaki górskie, te znane i nieznane, te oblegane i mniej uczęszczane, gdzie zaznamy swoistego spokoju, obcowania z przyrodą oraz naturą. Zapraszam więc Was serdecznie na pierwszy odcinek tego roku. Dziś właśnie z tej okazji nie powiem tradycyjnego, no to zaczynamy. Dziś mogę śmiało już powiedzieć, no to idziemy dalej. Skoro mamy zimę, to ubierzcie się ciepło, plecaki na plecy, w dłonie czekany i kije, na buty raki i ruszamy, jak nasza grupowa ekipa, na zasypane białym puchem górskie szlaki. W górach zawsze jest pięknie, lecz trzeba pamiętać o swoim bezpieczeństwie, zwłaszcza zimą, gdy warunki pogodowe mogą być trudne. Ruszamy więc z rozwagą przed siebie. Ten grupowy wypad rozpoczynamy od zimowego wejścia na Przełęcz Karb. Prowadzą na niego dwa zimowe szlaki. Jeden z Doliny Czarnej Gąsienicowej spod Czarnego Stawu i żlebem w górę. Szlak ten jest bardzo wymagający, ale pozwala zaznać frajdy podchodzenia w prawdziwych górskich warunkach. Drugi wiedzie z Zielonej Doliny Gąsienicowej, czyli od strony zachodniej, i nie różni się od letniego szlaku turystycznego prowadzącego na przełęcz. Jest mniej stromy, ale również z widokami na Kościelec, Świnicę, Beskid czy Kasprowy. Jak sądzicie, który wybierzemy? Zobaczycie niebawem sami. Zapraszam Was, moi drodzy, na zimowe wejście na Przełęcz Karb. Z parkingu w Brzezinach Doliną Suchej Wody po zaśnieżonym szlaku, często mijając po drodze podbiegających narciarzy lub skiturowców, prawie dwugodzinnym podejściem wyruszamy w kierunku górskiego schroniska Murowaniec. Ta droga wiedzie głównie lasem i nie oferuje oprócz zimowej scenerii i mozolnego stopniowego pokonywania dystansu szczególnych atrakcji. Podziwiamy więc górski las pokryty białą puchową pierzyną śniegu, którego blask rozjaśnia szarości budzącego się dnia.
Schronisko na hali wita nas już grupą wielu turystów wyruszających właśnie spod niego w wyższe partie Tatr. Chwila odpoczynku, gorąca herbata w ciepłej sali schroniska i już pełne o tej porze schronisko trochę nas rozleniwia. Panująca w Tatrach pogoda nie zachęca do wyruszenia w wyższe partie. Choć nie jest tak zimno, bo temperatura oscyluje w okolicy minus pięciu, to prognozy przewidują wzrost siły wiatru. Gdy wyruszamy ze schroniska i spoglądamy na pobliskie szczyty, już widzimy, że po ich graniach gonią tumany śniegu rozdmuchiwane przez porywisty wiatr. Jeszcze siedząc w zaciszu schroniska, podjęliśmy decyzję, że właśnie ze względu na prognozy wejdziemy na przełęcz od łatwiejszej, czyli zachodniej strony doliny. Idziemy więc szlakiem w kierunku Kasprowego. Warunki diametralnie się zmieniają. Cisza, która towarzyszyła naszej wędrówce Doliną Suchej Wody, zmienia się w typową dla zimowego okresu w Tatrach. Wiatr, który śmiga po naszych twarzach, potęguje odczucie chłodu. Zaczyna nam wiać niemiłosiernie. Z obawą obserwujemy, co dzieje się w górze. Porywy są tak duże, że momentami tracimy z oczu widok na pobliskie szczyty. Z pewną dozą wyrachowania dzisiejszą relację nagrywam bez stabilizacji obrazu oraz redukcji szumu wiatru, a to właśnie dlatego, by móc Wam przedstawić, jak porywisty wiatr i szalejąca śnieżyca rzucała nami w trakcie podejścia na przełęcz. Niech ta sytuacja stanie się też swoistą przestrogą dla tych, co wyruszają w góry w ciężkich warunkach zimowych, bez sprzętu lub jakiegokolwiek przygotowania. Ten żółto-czarny szlak, który latem biegnie po kamienistej i wygodnej drodze, teraz staje się płaski z nielicznymi i łagodnymi podejściami. Mimo że to bardzo często użytkowany szlak, dzisiaj jest tu dość pusto. Mija nas niewielu turystów, którzy podążają w kierunku schroniska. Gdy dochodzimy do pierwszego rozdroża szlaków, gdzie latem odbija w lewo czarny szlak prowadzący na Przełęcz Świnicką, wieje już tak niemiłosiernie, że nasze ślady na szlaku już po kilkunastu chwilach są zasypywane przez świeżo nawiany śnieg.
Widząc, co się dzieje oraz obserwując pogarszające się warunki, część naszej grupy odpuszcza i postanawia zawrócić do schroniska. Rozwaga bierze górę. Jak się później okaże, podejmą oni decyzję podejścia niebieskim szlakiem pod próg Czarnego Stawu Gąsienicowego. Darek, Daniel, Andrzej oraz ja postanawiamy jednak nie poddawać się i zaciągając na twarz wysoko kominiarki i kominy, dociągając wszelkie zamki kurtek już z czekanami w ręku oraz rakami na butach, ruszamy do walki z wszechobecną kurzawą sypiącego śniegu. Przechodzimy pod niekursującym wyciągiem krzesełkowym, gdzie zaledwie kilku narciarzy zjeżdża wzdłuż wyciągu z Kasprowego w dno doliny. Nie ma mowy o odnalezieniu w takich warunkach jakichkolwiek oznak szlaku. Śmigani lodowatym wiatrem po twarzach, brniemy więc w głębokim śniegu przed siebie, by dotrzeć w okolice Zielonego Stawu Gąsienicowego. Czasem wpadając po pas w zasypane śnieżne szczeliny, z mozolem gramolimy się na twardsze, zlodowaciałe łachy zalegającego śniegu. Choć wiatr śmiga i rzuca nami, że momentami tracimy równowagę, z wysiłku nie czujemy zimna, a wręcz mimo tych trudności odczuwamy zadowolenie, że jednak dajemy radę. Mamy poniekąd satysfakcję, że jest nam dane cieszyć się urokami prawdziwych górskich warunków.
Każdy nasz krok, każde stąpnięcie rakami jest rozważne i ostrożne, by nie stanąć nad niewidoczną rozpadliną lub na kruche lodowe podłoże, które może pod sobą kryć płynący ciek lub potok, których przecież nie brakuje w zielonej Dolinie Gąsienicowej, i wylądować w zimnej, lodowatej wodzie. Teren teraz zmienia swoje ukształtowanie. Pojawiają się duże skalne głazy oraz kamienie. W oddali już widzimy wystający na wpół zasypany nawiewającym śniegiem drogowskaz rozwidlenia szlaków. Latem tu odbija szlak czarny prowadzący dalej na Przełęcz Świnicką, a w lewo szlak niebieski na Przełęcz Karb. Na próżno szukać w warunkach zimowych jakichkolwiek oznak czy znaku szlaku. Szalejąca zamieć robi swoje. Gdy pytamy napotkanych schodzących z góry turystów o warunkach panujących na górze, każdy odpowiada o szalejącej powyżej nawałnicy.
Momentami, gdy powiewy ustają, naszym oczom ukazuje się majestat fantastycznych otaczających nas szczytów. Z utęsknieniem spoglądamy na cel naszej dzisiejszej wyprawy, Karb, ale i spoglądając w prawo widzimy przepastne pionowe ściany Świnicy. Miło jest tak dla wytchnienia popatrzeć na te cuda owiane powłoką śnieżnej puchowej pierzyny. Przeciskając się między głazami, czasami gubimy w zasypanych śniegiem oczami kierunek marszu. Czasami usilnie trzymamy się czekana, by nie zostać zepchnięty ze zbocza. Kryjemy się w zaułkach skalnych, podchodząc coraz to bliżej do przełęczy.
Ale jest przepięknie.
Gdy jesteśmy już na podejściu pod samą przełęcz, widzimy, jak niektórzy turyści podejmują wyzwanie wejścia na Kościelec. Jesteśmy już tak blisko celu. W nas też rodzi się takie wezwanie, a może by spróbować? Pogoda się nie zmienia. Wprawdzie widoczność się poprawiła, ale porywy są dalej nieznośne. A z informacji innych dowiadujemy się, że skały na Kościelcu są zwiane ze śniegu i niesamowicie oblodzone. Decyzja więc musiała ugasić nasze wewnętrzne zapędy. Nie, niestety, nie tym razem.
Andrzej z Andrzejem stoi, jeden je, jeden patrzy.
Z euforią i wielkim zadowoleniem stajemy na przełęczy. tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza, bo tyle wynosi wysokość siodła na przełęczy Karb zdobyta. Wielka radość nas rozpala. Daliśmy radę mimo tylu przeciwnościom i trudom. Spoglądamy w dół z przełęczy na taflę Czarnego Stawu i pionowo opadającemu do jego tafli żlebowi. To nim wiedzie prawdziwy zimowy szlak na przełęcz. Tym razem, mimo chęci, odpuściliśmy ten wariant tylko i wyłącznie ze względu na pogodę. Ale wiemy, że tylko gdy nadarzy się stosowna pogoda, wrócimy tu ponownie właśnie tym wariantem.
Stojąc tak na niewielkim wypłaszczeniu przełęczy, z trudem stawiamy swoje kroki. Jest przeraźliwie zimno. Wieje tak mocno, że zrobienie kroku to ekstremalne wyzwanie. Gdy ściągamy rękawice, by zrobić kilka fot lub ujęć, to po prostu palce stają się sztywne i zdrętwiałe niczym drewniane kołki. Kilka więc chwil radości, kilka fotek i ruszamy w dół, by spróbować się skryć poniżej przełęczy. To jednak złudne nadzieje. Wiatr momentami zdaje się spychać nas ze zbocza. Ani śladu naszych tropów, którymi podchodziliśmy w górę. Śnieg i wiatr już na nowo zasypał drogi. Wbijamy raki i opierając się o czekan, z każdym krokiem opuszczamy się niżej, by dotrzeć do zielonego stawu. Znowu kilkakrotnie lądujemy pomiędzy szczelinami. Znowu zapadamy się po kolana lub nawet po pas w śniegu i gramolimy się na powierzchnię. Warunki niczym w Himalajach. I tak mozolnie schodzimy w dolinę. Czas wszak nas goni, by jeszcze za widoku dotrzeć w pobliże schroniska. Wprawdzie mamy czołówki, ale szukanie w białych ciemnościach zasypanych szlaków nie należałoby do przyjemności. Gdy spoglądamy za siebie po ponownym wejściu na żółty szlak, widzimy, jak szalejący nad szczytami wiatr pomału cichnie. Z nad szczytów ukazuje się łuna zachodzącego słońca. Nagle jakby cisza zapanowała wokół nas.
Docieramy w końcu pod schronisko. Ściągamy raki, chowamy czekany i w cieple schroniska wraz z pozostałą częścią grupy, która na nas czekała, popijamy już gorącą herbatę i jemy ciepły posiłek. Chwila odpoczynku, wspólnych dyskusji, wspomnień ze szlaku i czas w drogę powrotną. W świetle i blasku czołówek ponownie ruszamy do Brzezin. Tak idąc w ciszy i ciemności, przekładając kije przed siebie, rozważam sobie te dzisiejsze przeżycia. Nowe doświadczenia, nowe przeżycia, które dzisiaj były moim udziałem. Mimo że było ciężko, to cieszę się, że mogłem szczęśliwie przejść tatrzańskie szlaki w prawdziwej zimowej scenerii. Znowu pokonałem swoje trudności, obawy i zobaczyłem kawałek piękna zimowych gór.